Po raz kolejny zabieram głos w sprawie, gdzie jestem pod prąd decyzją władzy. Chodzi o wolne niedziele. Jestem jak najbardziej za tym, ażeby kwestia handlowania, niehandlowania, kupowania, nie kupowania była suwerenną, własną decyzją obywateli. Rodzinna niedziela. Trochę się narażam, więc nie powiem wiele. Jestem jak najbardziej za handlem w niedzielę. Ponieważ nie czuję duszy bolszewika, chcę mieć wybór własny, a nie urzędnika. I nie przekonują mnie swojskie mueziny, że to dla kościoła czas i dla rodziny. Jak może wyglądać to w świetle konkretów? Wpierw na mszę, a potem do supermarketu. Będzie kino, lody, basen i szczególnie warto to podkreślić, zrobimy to wspólnie. A gdy zamkną sklepy? Fakt, nie będzie ścisku. Zostaniemy w domach, by się prać po pysku.